A witam w takim razie na filmiku. Lewa strona pojazdu. Tutaj przy znaczku i przy nóżce mamy, to pokazywałem już pańskiej żonie, drugą stacyjkę tak jak gdyby. Wkładamy kluczyk, przekręcamy w lewą stronę i kanapa się odblokowała. Zdejmujemy kanapę i mamy akumulator. Żeby wyjąć akumulator, żeby do sprawdzenia akumulatora, to wystarczy tutaj o jedną klemę odsłonić, drugą odsłonić, nie ma problemu, ale żeby go wyjąć, należy odkręcić tą śrubę, tą śrubę tutaj. Tylko najpierw odkręcamy akumulator, ponieważ tutaj dochodzi napięcie, to jest przekaźnik rozrusznika i tutaj dochodzi plus cały czas, więc te dwa koreczki to jest plus, żebyśmy tu nie zetknęli z ramą, bo to przecież do ramy jest przykręcone, więc jak zetkniemy, to będzie zwarcie. Także najpierw odkręcamy akumulator, klemy, żeby nie było prądu. Odkręcamy śrubę raz, o tą cień, tak, o tą śrubę drugą i tą śrubkę trzecią. I wtedy ten element cały, o tak widać, o, on się rusza, on jest miękki, po prostu podnosimy, on da się podgiąć, bo on jest bardzo miękki ten plastik. Podnosimy go do góry, zwalniamy tutaj tą gumę pod spodem, co jest, o ta, i walcząc wyciągamy ten akumulator. On nam wyjdzie, troszeczkę trzeba go zrobić w ten sposób, że wyciągając, to wyciągamy go najpierw kładziemy go na filtrze i wyciągamy go w ten sposób. O tak, taki ruch musimy wykonać. Nie? Bo tutaj ten plastik, jedną ręką podtrzymujemy ten plastik tutaj, a drugą ręką wyciągamy akumulator. I po całości. Tyle. Jakby były jeszcze pytania, to proszę pytać. Gdyby się nie udało, to najwyżej to ja tutaj rozkręcę u siebie i panu pokażę dokładnie, jak to zrobić. Tyle.